Jeszcze tylko 2 miesiące dzielą nas od Industriady, czyli święta Szlaku Zabytków Techniki. W tym roku na trasie szlaku znalazły się także dwa obiekty z Pszowa: Maszynownia Szybu Chrobry 1 i Prochownia. W obiektach trwa wielkie sprzątanie ogromnych przestrzeni.
Musimy go przygotować tak, żeby był bezpieczny, żeby można było ten obiekt podziwiać, a żeby nic się nikomu nie stało. To nasze podstawowe zadanie na Industriadę. A podziwiać jest co? Tutaj obiekty zabytkowe pochodzą z lat 1916-1985, więc rozstrzał jest duży tych zabytków, ale są to naprawdę ciekawe rzeczy i w dużej jakby ilości zgromadzone w jednym miejscu.
Maszynownia Szybu Chrobry 1 pochodzi z 1915 roku. Została zaprojektowana przez Hansa Poelziga, jednego z najważniejszych twórców wczesnego niemieckiego modernizmu. W czasie Industriady po raz pierwszy od wielu lat będzie można zobaczyć wnętrze maszynowni. Wiadomo też, co będzie się działo.
To będą godziny od 12 do 18, że będą momenty, kiedy będzie można wejść tutaj z przewodnikiem i zwiedzić obiekt, że będą też wejścia dla dzieci, że w czasie Industriady również będzie rozstrzygnięcie konkursów plastycznych, które już są ogłoszone i można to sprawdzić w internecie, na Facebooku Miejskiego Ośrodka Kultury. Będzie także można zbudować robota, bo będą takie warsztaty dla dzieci młodszych i starszych. Będzie można wziąć udział także w plenerze malarskim, gdzie będziemy ten obiekt malować oczywiście węglem, jak na kopalni. Będziemy prosili, żeby chętni zgłaszali się do nas szybciej, bo chcemy, żeby każdy miał swoje miejsce do malowania, tak, i te wszystkie akcesoria, które są do tego potrzebne, więc tam będzie ilość miejsc ograniczona do dwudziestu kilku osób. To jest głównie dla młodzieży, dzieci. Jeśli dorosły się znajdzie, to też chętnie zapraszamy. Przez całą akcję Lato w naszym ośrodku będzie się można do takiego pleneru także przygotować, także popróbować technik malarskich, które później będą wykorzystywane w czasie już tego prawdziwego pleneru w czasie Industriady. Jeszcze kilka ciekawych rzeczy, jak górnicza fotobudka, przedstawianie strojów górniczych i kilka innych ciekawostek, które będą opisane na plakatach, które będzie można zobaczyć i przeżyć właśnie 11 września pomiędzy 12 a 18 na tym obiekcie maszyny wyciągowej Chrobry 1.
Takie poprzemysłowe budynki stanowią doskonałą bazę do pracy artystycznej. Dlatego już teraz Miejski Ośrodek Kultury ogłosił dwa konkursy. Plastyczny pod hasłem Kopalnia jak malowana i techniczny, w którym należy zbudować makietę kopalni. Konkursy kierowane są do dzieci i młodzieży między 7 a 14 rokiem życia.
Prace można składać do 13 sierpnia.
Będziemy chcieli, żeby w przyszłości było to miejsce ciekawe nie tylko dla mieszkańców Pszowa, ale także dla ludzi, którzy będą chcieli nas odwiedzać z innych miast. Mamy plan, żeby to miejsce w przyszłości zagospodarować. Oczywiście teraz do 11 września nie zdążymy, zdążymy tylko lekko wysprzątać i przygotować ten obiekt w stanie takim podstawowym, a później chcemy powalczyć o to, żeby zyskać pieniądze na to, żeby to miejsce przygotować razem z obejściem i z całym otoczeniem. No ale to będzie wymagało wielu środków i wielu zabiegów w tym kierunku, które zaczynamy jako miasto czynić.
Na Industriadę zapraszamy 11 września.